Witam kochani, witam dzieciaczki, witam serdecznie rodziców. Dziś przeczytam bajeczkę dla dzieci w średnim wieku. Tych młodszych też mogą spokojnie posłuchać, jak również starsze dzieciaczki. Wszyscy możecie usiąść sobie spokojnie, wygodnie teraz i posłuchać tej bajeczki pod tytułem Daleka podróż i to jest ciąg dalszy bajeczki, z, tej, z tego zbioru wyjątkowa planeta. Także posłuchajcie sobie spokojnie, co te liski teraz oczywiście wymyśliły i gdzie, gdzie planują podróżować. Zapraszam Was serdecznie. Rano spadł ulewny deszcz. Liski rudaski posłały łóżeczko i ze smutkiem patrzyły na stróżki wody płynącej po szybie. Li Pierwszy przerwał milczenie. – Polecimy w przestrzeń kosmiczną? – zapytał. – Pewnie – odparł Lu. – Jak tylko dowiemy się dokładnie, gdzie ta przestrzeń jest. Lili chciał jeszcze o coś zapytać, ale babcia poprosiła Rudaski na śniadanie. Kiedy Liski skończyły jeść, za chmur wyjrzało słońce. – Idziemy do Zuzi! – zawołał Lu i wybiegł z domu. No co idziemy do Zuzi? spytał Dzi i zobaczcie jaka przepiękna ilustracja do tej, do, tej yy, do tego fragmentu, który przeczytałam. Widzicie, jak sobie liski jedzą śniadanko? Co mamy dalej? Do szkoły. Pewno wie, gdzie jest przestrzeń kosmiczna, mówią o żabce, tak? Zusia siedziała nad brzegiem jeziora. Wielkim pędzlem malowała coś na dużej kartce. Nie przeszkadzajcie, zawołała, widząc zbliżające się rudaski. Jestem bardzo zajęta. Słuchaj, przerwał niecierpliwie Lu, żeby zobaczyć kulę ziemską, trzeba się wznieść w przestrzeń kosmiczną. – Tak, twierdzi Pani Piórko, wtrącił Li. – Słyszałam, co Pani Piórko mówiła, pisnęła Zuzia. – No właśnie, powiedz nam, ale dokładnie, gdzie jest ta przestrzeń kosmiczna? – dopytywał się Lu. – Chodziłaś do szkoły, więc na pewno wiesz, dodał Li. – Oczywiście, oczywiście, że wiem, zawołała Żabka. Podniosła wysoko wielki pędzel, który trzymała w łapce, i wskazując nim niebo rzekła niezwykle tajemniczo. Niezwykle tajemniczo tam! W powietrzu? spytał zdziwiony Lee. Gdzieś tam, tam, tam wysoko. <grystanie>, w przestrzeni, w przestrzeni. Nad powietrzem szepnęła żabka. Tak wysoko nie sięga żadne drzewo w dolinie. Bardzo się zmartwił rudasek w przestrzeń kosmiczną latają specjalne statki, wyjaśniła Zuzia. Wiesz o tym? Statki kosmiczne, robiąc mądrą minę. Ale my musimy się dostać w tę przestrzeń bez statku, powiedział Lu, zerkając w niebo. Ja z wami też polecę, albo może nie, ja z wami nie polecę, rzekła Żabka. Wcale ciebie nie chcemy, zawołał Lu. I to jest. Ilustracja? Do tego, co przeczytałam? No jak myślicie? Polecą tam listki w przestrzeń kosmiczną tak, jak planują? Za chwilę się dowiemy. Słuchamy. Jej, jaka ty jesteś mądra! zawołał Li. Musicie poszukać dużej kałuży. Ułóżcie się w niej na wprost słońce i czekajcie cierpliwie śmiała się żabka. – No cóż, nie chcesz, nie chcesz nam pomóc to niezadowolony Li pobiegł za bratem i ruszyli oczywiście w kierunku domu. A ja wiem, wiem, jak się dostać bardzo, bardzo wysoko zaskrzyczała żabka. Nie odchodźcie, nie odchodźcie. Mówi wam, połóżcie się w tej kałuży. Władaski przystanęły i mocno się zastanowiły. O czym ta żabka do nich mówi? Jak? Zapytały jednocześnie. Zuzia uniosła głowę mocno w górę, wydeła policzki. No ja wam zaraz powiem. Słuchajcie, słuchajcie, jak się dostać w przestrzeń kosmiczną. Musicie wyparować, odparła stanowczo. Wyparować? O czym ty mówisz? Tak, razem z wodą. <grym> Uczyłam się tego, kiedy pada deszcz, na ziemi powstają kałuże. Potem jest ciepło, więc woda zmienia się w lekką parę. A ta. Ucieka prosto w przestrzeń kosmiczną. Ojej, jaka Ty jesteś mądra! zawołał Li. Musicie poszukać dużej kałuży, tak jak mówiłam. Ułóżcie się w niej na wprost słońca i czekajcie cierpliwie. Głowem dam, że wyparujecie! rzekła zadowolona Zuzia. Wkrótce liski znalazły odpowiednią kałużę. Weszły do brudnej wody i położyły się oczywiście. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, pochwaliła żabka. Patrzcie teraz w słońce, to szybciej wyparujecie, doradziła. Po czym usiadła na mokrej murawie, wyjęła z kieszeni kanapkę i zajadała się z apetytem. Czujesz? szepnął Lu, chyba się unosimy. Coś ty! Raczej wirujemy! wecknął Liu. Nagle wielki cień przesłonił słońce. To woźny ogonek stanął na skraju kałuży. Co wy tu robicie? spytał groźnie. Nie wstyd wam? Byliśmy. byliśmy w przestrzeni kosmicznej, tłumaczył Lu, Ale zaraz pójdziemy do domu. Zawstydzone rudaski próbowały wstać. Jednak. Nie mogły. Wydawało się im, że wszystko wokół wiruje: krzewy, drzewa, woźny ogonek, zuzia i ziemia pod łapkami. Słońce można patrzeć tylko przez ciemne okulary rzekł zatroskany pan woźny. Wziął wystraszone liski pod pachę i zaniósł do babci leokadji. Gdy przyszedł wieczór i rudaski leżały już w łóżeczku, wyjaśniły babci, dlaczego weszły do brudnej kałuży. Och, głuptaski. Przestrzeń kosmiczną nie można wyparować. Docierają tam tylko statki kosmiczne. Zaraz wam coś pokażę. Babcia uśmiechnęła się tajemniczo. Z wysokiej półki zdjęła piękną kolorową książkę. Otworzyła ją i wskazała obrazek, na którym było widać. Gwiazdy, księżyce, planety, słońce i okrągłą ziemię, owiązaną szalikiem. Zachorowała? spytał zaniepokojony Gli. Nie odpowiedziała babcia nasza planeta owinięta jest warstwą powietrza jak wielkim szalem. A nad tą warstwą Rozciąga się ogromna przestrzeń. Nie wiemy, gdzie ma początek i gdzie koniec. W tej przestrzeni poruszają się planety, gwiazdy, księżyc, statki kosmiczne. Ziemia również, bo ziemia nie stoi w miejscu, ona wciąż się obraca, obraca i. Obraca. Tak oto babcia wyjaśniła swoim wnuczkom, jak to jest z tą przestrzenią kosmiczną. Rozmawiajcie z rodzicami na ten temat, a ja pokażę wam tutaj ilustrację do tego, co przeczytałam. Jak rudaski położyły się, widzicie, w kałużach, bo żabka zrobiła dowcip, śmiała się. Pamiętacie, tak powiedziała, że jak położą się w kałuży, to wyparują. Tak jak woda, tak? która wyparowuje z kałuży. I wtedy unosi się w powietrze. Żartowała sobie, oczywiście. Ale małe rudaski, biski nie widziały o tym, tak? I wreszcie tak uratował ich przed tym. Patrzeniem w słońce bez okularów, bo tego nie wolno robić, bez okularów nie wolno patrzeć w słoneczko nigdy, bez przyciemnionych okularów. Pamiętajcie o tym. Woźny, szkolny woźny tak uratował ich, bo tak mogłoby się to skończyć dla nich niezbyt dobrze, dla ich oczu i dla ich wzroku. A sprawę z przestrzenią kosmiczną wyjaśniła im: babcia, jak to zwykle babcie wyjaśniają wnuczkom wiele, wiele rzeczy. Babcie są kochane, prawda? Dziś jest Dzień Babci, więc złóżcie babciom, nie zapomnijcie. Życzcie babciom wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, złóżcie życzenia. A również Dzień Dziadka też jest, zapytajcie rodziców, kiedy. I także nie zapominajcie o tym, również życzcie babciom, dziadkom wszystkiego dobrego i dużo zdrowia. Ja Wam dziękuję za dzień dzisiejszy. Dziękuję również rodzicom, że pozwalają dzieciom słuchać bajek czytanych, bajek, które czytam, jak również wiersze, które czytam. Zapraszam starsze i młodsze dzieci. Subskrybujcie mój kanał, poproszę. Na tym czerwonym polu trzeba kliknąć i dzwoneczek, będą powiadomienia. Jak również podnieście łapkę w górę. Za dziś dziękuję. I zapraszam na następny raz. Do zobaczenia, dzieci.